Cześć, chciałem Wam tutaj opowiedzieć o demontażu nagrzewnicy. Pierwsze co, jedźcie sobie do spuścić płyn z układu klimatyzacji, bo będzie trzeba i tak rozpinać, inaczej nie wyciągniecie nagrzewnicy ze środka. Więc puszczamy pierwszy płyn, jedziemy, żeby ją spuścili. Przyjeżdżamy, odpinamy sobie akumulator, demontujemy podszybie, wycieraczki, jedną stronę i drugą stronę, bo to się i tak przyda. Ja to robimy dopiero później, więc nie chciało mi się tego rozbierać, ale i tak było trzeba rozebrać, ponieważ trzeba rozebrać, otworzyć tą puszkę, tam jest komputer i kostki, pięć kostek, które się łączą z instalacją w samochodzie, które też trzeba będzie rozebrać. Tam jest śruba w tym miejscu, ósemka, żeby to ściągnąć. Super, super dojście, jak się to ściągnie. Więc to trzeba podemontować. No tak, w środku Wam pokażę. Już to mam poskładane. Co? I tak kierownicę będzie trzeba ściągać. Poduszka z tyłu na imbusach, czwórka imbus. Wchodzi tu w otwory, w jedną stronę, na drugą stronę. Wyciągamy poduszkę. Pod poduszką jest śruba dwadzieścia cztery. Odkręcamy kierownicę. Demontujemy plastiki. Tu od dołu są dwie śruby. Demontujemy sobie te boczki. Bok, bok oczywiście boczki. Drugą stronę tak samo. Poduszkę też sobie najlepiej wykręcić od dołu. Tam jest chyba osiem śrub, dziesiątek. Oczywiście ściągamy sobie ręczny. To wszystko schodzi. Raz, dwa. Tam jest tylko trzynastka. Tu są ósemki, dwie ósemki z jednej strony, z drugiej strony. Kanał schodzi. Drążek na gwincie. Odkręcamy, ściągamy mieszek. I nie targajcie tego, żeby to wyciągnąć. I tych knefli też nie targajcie. Wyciągamy radio, odkręcamy dwie śrubki, schodzi nam pokrywa. Później są dwie następne śrubki, chyba na dole jeszcze też. Wyciągamy i wyciągamy fajnie z tyłu te knefle. Bez potrzeby tutaj ingerowania, bo wam odpadną te góry. Na tym możecie coś połamać, jakieś knefle tam. Więc fajnie sobie to wszystko ten. Yy, powiem tak, jak rozkręcałem śrubki, od razu wkręcałem śrubki w miejsce montażu, ponieważ później tych śrubek jest naprawdę dużo. Kratki, teoretycznie nie trzeba tego odkręcać. To nie jest przykręcone, to jest tylko wsadzone. Tam jest na taśmie, taśma z góry, z dołu. Trzeba pociągnąć do siebie. Ważna rzecz, czujnik temperatury. Podważamy klapkę, tam jest krzyżak, odkręcamy, wypinamy czujnik, bo to nam utrudni później życie. Przy wyciąganiu całej deski możemy sobie urwać te kable. Wiadomo, tu są dwie śrubki od zegara, schowane zegar, dwie wtyczki.
No i tyle, no i trzeba demontować, później trzeba całą belkę wyciągnąć. Zwróćcie sobie uwagę, tam jest belka cała konstrukcyjna. Do belki od tyłu są mm, zaczepy zrobione, żeby tego nie pourywać, żeby te kable później jeszcze przepuścić. Nagrzewnica była jeszcze dziewięć sześć, czyli fabryczna. Była zatkana, kupiłem go dwa lata temu, objaw był taki, że nie grzało. Pierwszą zimę przejeździłem Mercedesem z dwieście trzy. Przez lato jeździłem tym. Ale dalej mi to nie dawało spokoju. Kazałem wymienić termostat. Po wymianie termostatu okazało się, że auto po piętnastu kilometrach gaszę i wentylator się załącza. Dochodzi do dziewięćdziesięciu stopni, wychłodzi się bez problemu. I tak jeździłem praktycznie rok czasu. Aż w końcu wziąłem i wymieniłem tą nagrzewnicę. Teraz auto po dwóch kilometrach już jest ciepło w środku, po pięciu idzie się ugotować. A temperatura tak trzymie sześćdziesiąt siedemdziesiąt na liczniku, nie dochodzi do dziewięćdziesięciu nawet. Jeszcze wam chciałem dopowiedzieć, że koszt takiej wymiany u mechanika siedemset złotych wzwyż. Nie wiem, czy ktoś to taniej zrobi. Jeśli dysponujecie czasem i macie narzędzia i chęci, naprawdę warto to zrobić samemu. Tym bardziej, że w środku, jeszcze wam tutaj pokażę, są takie ledy zamontowane. Tu jest stop, migacz lewy, prawy. To wszystko było trzeba porozcinać. Oczywiście te ledy się pourywały, te kable było trzeba wszystko poobcinać, było trzeba całą wiązkę przerabiać, izolować to taśmą. Tu jest wszystko już zrobione na cacy. Tym bardziej, że tu z dołu było odcięcie zapłonu. Oczywiście knefel się roze-, rozwalił, rozpołowił na pół. Już nie, nie wiedziałem później, co z tym zrobić. Musiałem to na sztywno spiąć, bo i tak to mi nie jest potrzebne. Tam jeszcze jest dioda. Jak jest zapłon wyłączony, to ona sobie mrugała. Tą diodę też było trzeba nową dorobić. Więc ten trzeci dzień, te trzy godziny spędziłem tak praktycznie już na dorabianiu detali, montaż radia, bo już nie było czasu. Tu musiałem oczywiście, plastików nie idzie dostać. Nie ma tego na Allegro, tych plastików. Musiałem tam zrobić taką szynę miedzianą, nagwintować na czwórki, czwórkami to sobie poskręcać, bo to już te śruby są pourywane, te plastiki ledwo, ledwo trzymały się. Teraz to jednak trzymie mocno. To było urwane, ten dolny plastik i pod, pod tym jest całe mocowanie, też było pourywane, połamane. Prawdopodobnie jak ktoś wyciąga licznik, w którym też jest chyba nagrzebany, ale to już inna inszość, wszystko działa. Jest to, jest to porobione teraz już tak jak ma być, nie? Już nie będę chodzi, wchodził w historie, jakie tam jeszcze były przede mną. No, auto jest piękne, zadbane. Prawdopodobnie zrobimy go na zabytka.
Jeśli się podobało, łapka do góry. Cześć.